Hej widzowie, pokażę wam w tym filmie, jak nie być debilem, jak pewien streamer, który wie, o kogo chodzi. Ech, znany na cały świat. Prawie. No może tam dwie osoby. No dobra, w każdym razie, historia. Historia jest następująca. Siedzę se pewnego dnia i pisze do mnie streamer znany i mówi tak. O, o mi god, o mi god, patrz na to, jak Dogecoin wywalił. Miałem w niego inwestować e, sześć miesięcy temu, ale coś mnie podkusiło, żeby tego nie robić. Jezu, a ty mówiłeś, żeby nie inwestować w Dogecoina sześć miesięcy temu. Wytyfy, wytyfy, ale mnie pojebało. A patrz, jak to rośnie, non stop, cały czas skacze do góry, Dogecoin to najlepsza inwestycja. Idę w niego za chwilę wpłacić sto złotych, bo chyba za chwilę znowu wyskoczy. No i jakby takie coś mi wysłał. Co mądrzejsi z was właśnie wiedzą, o co chodzi już. Nie, nie trzeba w ogóle jakby pokazywać nic więcej. Ale co nie po niektórzy pewnie jeszcze nie. Więc y, wiem, że dla połowy z was albo nawet i większej ilości nie odkryłem żadnej Ameryki, aczkolwiek właśnie ten film jest skierowany do tych, dla których odkryję Amerykę. Jeżeli na jakiejkolwiek grupie facebookowej czy na jakiejkolwiek grupie ktoś wysyła takiego screena i namawia was do jakichkolwiek inwestycji na podstawie takiego głupiego wykresu, to zawsze warto jest wpisać przedmiot czy cokolwiek, o czym jest ten screen, i zweryfikować, czy to jest prawda, czy nie. Tutaj akurat wystarczy zrobić tyle. Tyle wystarczy w sumie. Żeby już widzieć, że coś jest nie tak, ponieważ no, jak każdy wie w sumie, to znaczy każdy, no wiem, że dużo osób to wie, dziennie takie wzrosty się zdarzają od okresu otwarcia aż do tam jakiejś godziny, nie? No i tutaj też jest zaznaczony jeden dzień. A co by się stało, gdybyśmy popatrzyli na ten sam wykres, tak jak kolega mówił, od sześciu miesięcy? Jajco by się stało, to by się stało. Ech, to jest właśnie przestroga dla was, widzowie. Jeżeli tylko ktoś wysyła wam jakiegokolwiek screena związanego z inwestowaniem, pieniędzmi, czymkolwiek, naprawdę, sprawdźcie sobie całokształt, zobaczcie, czy tak jest, jak mówi, czy tak nie jest, jak mówi, jak można do tego podejść, no może w ogóle o co mu chodzi i tak dalej, i tak dalej. Na zdrowie wam wyjdzie. Trzymajcie się.